Witajcie moi kochani, oglądacie Gramy w grę z gry FIFA World Cup 2014. Obiecana druga część, w której pokażę wam tryb Droga do Mistrzostw Świata. Więc bez zbędnych ceregieli przechodzimy do czynu. Wiem, że trochę późno robię ten filmik, no ale no tak jakoś wyszło. Widzieliście przecież Spider-Man, no jeszcze muszę wrócić do South Parku i wielu innych gier, które zacząłem, a nie dokończyłem. No a więc, no, czym jest ten tryb?
EA Sports Talk Radio. That could well be the winner, Clive.
Ten tryb akurat, no, zawiera to, co powinien zawierać, czyli eliminację Mistrzostw Świata.
That's a great strike. Your home for all the Brazil 2014 World Cup news.
So, Ian, the playoffs, of course, begin. The opening game will be kicking off very shortly.
No, akurat u mnie eliminacje już się zakończyły.
And let's be honest about this. This is a game that any team doesn't really want to be in because they had the opportunity to go directly through, and of course they didn't take it.
Tutaj zobaczyć można te statystyki, które no jak widzicie nie są powalające, no
Yeah, but it could be worse. They might not have even qualified for a playoff. At least they still have a chance of making it through to the World Cup finals.
nawet tutaj nie widać,
But now it becomes a test of nerve, a test of character of these players.
nasi się zbytnio nie wyróżniali, szczególnie Robert Lewandowski, przynajmniej ja go nie widzę na razie.
Have they got it in this two-legged environment against another team who've got exactly that kind of scenario going on as well?
Nie, no zobaczmy, może go gdzieś tu znajdę.
Will you always get the better team going through over two legs?
No, I don't think you do. Not necessarily. It's kind of like a cup tie thing now, isn't it?
No, nie widzę go tu, 25 miejsc tylko jest pokazanych.
It's not like a league table where you can bet that the team with the extra quality will finish ahead. That gives a chance to the underdog every time in a playoff.
When we come back, guess what? Loads more football chat. See you in a second.
All the action from all the World Cup qualifiers.
No, jak widać chyba naszych tutaj... A, jednak jest Wojtek Szczęsny na drugim miejscu w zachowaniu czystych kont.
EA Sports Talk Radio with Andy Goldstein and Ian Darke.
So it's that time again to pick our ultimate World Cup team.
Siedmiokrotnie zrobił to Wojtek Szczęsny.
You're not doing it anymore, are you?
<laughs> No i tutaj asysty, 4 asysty Błaszczykowskiego.
I will be joining in later. <laughs> I've got this deal where I can only do it so many times.
Right, we're up to the midfielders. Ian, tell us who's in your team so far.
Gdyż jak widzicie, no gram Polakami, no.
So I'm going Lev Yashin in goal, back four, Carlos Alberto, Bobby Moore and Franco Baresi in the middle, Paolo Maldini at left back, and my midfielders are Garrincha on the right, the great Brazilian, Beckenbauer defensive midfield, Zidane attacking midfield, the incomparable Johan Cruyff on the left.
Tak jak mówiłem, u mnie kwalifikacje się zakończyły. Polska zajęła czwarte miejsce. Zresztą możecie tutaj zobaczyć. Czwarte, przepraszam, drugie miejsce. W ostatnim meczu z Anglikami niestety padł remis, a to miało
So who did you go with?
Well, I've gone with the greatest goalkeeper ever.
być, tam miałem wygrać, padł remis 1-1.
That's Pat Jennings, already on 1-0 up. My fullbacks are Carlos Alberto and Paolo Maldini.
I niestety ze stratą 2 punktów.
<gasps> My goodness, they're I mean, you'll be amazed to come third in this one, Ian, honestly.
Niestety prawdopodobnie
My centre
We'll see, we'll see.
Niemcy te awansowali.
The centre-halves are the genius is Franz Beckenbauer, and of course the greatest centre-half ever to play football, Bobby Moore.
Mieli 23 punkty. Niemcy awansowali jako najlepsza drużyna z drugiego miejsca.
Which means it's time now for me to pick My all-important, very important attack midfielders.
A nie, jednak nie, przepraszam, też mają baraż.
Lionel Cruyff on the left. Who did you go with?
I've also stuck Johan Cruyff.
I oni mają trudniej, bo grają z ruskimi.
Right? On the right-hand side, and you where
No ale dobra, nie będę już tu wam pierdzielił głupot.
goodness, is it too late to change the team?
Jeszcze zmienię tutaj małą zmianę w składzie przeprowadzę, bo widzę, Adrian
<laughs> Okay, on the right-hand side, just because I need
I'm intrigued now.
Mierzejewski sobie może nie poradzić.
Go on.
not, I just need him in
You're not sure about this choice, are you?
Wejdzie Jakub Kosecki za niego.
my side, so I'll put Messi there.
Messi. As a
He's okay.
Muszę mieć jak najlepszą
right-sided midfielder.
Well, I'm going to give him a free role.
drużynę w jak najlepszej dyspozycji.
Because Lionel,
Well, he will have a free role with you wherever you put him.
No więc dobra, no co jedziemy, nie?
He's going to play free role.
you're on the right on the team sheet, but go where you like.
He isn't tracking back to give some support to Carlos Alberto.
Pierwszy mecz mamy na
Put it
Well, he just because
wyjeździe.
that way.
Beckenbauer's going to sort of dip in and out, right?
No i stroje muszę zostawić domowe, bo inaczej będzie mi się pieprzyć.
Messi on one side, Cruyff on the other, sort of. Maybe it's a diamond, four diamonds.
No to jedziemy.
Anyway, they can all play where they like.
Oczywiście gram naszym standardowym składem, nie robię żadnych udziwnień w stylu
Zidane Mm-hmm. And I've got Maradona in the midfield, just in front of them.
You've got Maradona in midfield.
Artur Boruc na bramce.
Just in front of the midfield. They've all got three roles.
You've got four midfield players and Maradona's one of the...
Well, because you haven't seen my strike force.
So who's doing the defending in this midfield?
I don't need to defend because no one will get the ball off us.
Oh, that's one way of looking at it, I guess.
Yeah? It's like the Harlem Globetrotters.
I'm a bit worried about the shape of your midfield.
Don't worry about the shape. I'll let the boys take care of that.
No i zaliczyłem przy okazji minigrę.
Beckenbauer and Moore are the captains. I've got two.
<laughs> You got more than two, I promise you. I'm claiming one of my midfielders that are going to...
No dobra, co jedziemy? Wychodzimy na boisko, moi drodzy.
Hello, everyone. I'm Clive Tilsley. Thank you for joining us. I've got Andy Townsend sitting alongside me.
Polska-Węgry, no. Ciekawe. No szkoda niestety, że do tego nie doszło.
Good day, Clive. A pleasure to be here.
Stadium here is decked in sunshine, not a cloud in the sky.
Oh, the weather's perfect. It's absolutely glorious.
Oczywiście, jak widzicie, stroje Polaków oczywiście takie, w jakich graliśmy w trakcie eliminacji.
The players lined up now for the playing of the anthems of Hungary and Poland.
Jestem ciekaw, czy stroje na mistrzostwa też są obecne, czy będziemy grać w tym. Oczywiście widzicie, większość reprezentantów niepodobna do swoich. No oczywiście widać, no Szczęsny i Błaszczykowski, zadbanie o detale. I Robert Lewandowski także, więc no przynajmniej coś jest zgodnego z rzeczywistością.
There are few more nerve-wracking games in the entire World Cup process than these playoff games. Some of the giants of European international football are involved this year.
I tak jak mówiłem, no tutaj to już są baraże, tutaj liczy się
They can't all qualify. Would have thought you'd sleep much before these games, Andy.
Not at all, Clive.
dwumecz, więc tutaj muszę jak najlepiej zagrać, najlepiej strzelić im 2-3 bramki.
Rather them than me. It'll be tight. It'll be very, very tense. You've just got to get over the line by hook or by crook.
No, wystarczy dwie, bo to będą dwie bramki na wyjeździe, no i nie stracić u siebie.
Ashley Boroughbridge is our referee.
Dwie bramki to będę miał dobrą sytuację na meczu siebie. Oczywiście widzicie skład standardowy, tak jak mówiłem, nie bawię się w żadne udziwnienia.
No i widzieliście nazwisko selekcjonera Adam Nawałka, czyli
It's time for all the talking to stop, and there has been plenty of that.
realia zachowane. No.
Time for the action now. He won't shrug this man off the ball easily.
Dobra, i już jedziemy. A, długo nie pograliśmy piłką.
Kuchar.
Ale teraz, no i mamy piłkę teraz. Teraz, no znowu. A, dobra, jednak mamy piłkę.
An update on the Czech Republic match.
Teraz trochę pogramy.
They've got their noses in front in that one.
Sobota. No i dupa. I straciliśmy piłkę znowu. A, kurde, no. Będą cisnąć, Węgrzy będą cisnąć, a ma, jednak ma.
Could be a chance. Couldn't gather. Oh, didn't bother getting to it, let alone hold it. Good save, still there though.
A kurde, no. Jeszcze wywala mi tu. Dobra, musimy to rozegrać spokojnie, moi drodzy.
Obraniak. Lewandowski.
A, kurczę, miałem wcześniej podać. A, myślałem, że wyjdzie z tą piłką, no ale dobra.
Shall I? Shall I?
Dobra. No, wstawaj tam, wstawaj, chłopie. Nie odpoczywamy, ten mecz jest dla nas ważny.
Looks like the kind of knock he can run off, but Jeffries will have the lowdown.
He landed really heavy.
Tries a shot. Saved! A huge threat.
Błaszczykowski, no i niestety, ale piękna sytuacja, było ładnie.
Still outside. Corner to Poland.
Była piękna szansa na wyjście na prowadzenie. Ale teraz może się uda.
Lewandowski.
A lewy pięknie!
And they clear their lines. Elek. News from the Russia match.
No mówię, no ten mecz może być naprawdę ciężki.
They've taken the lead in that one.
Ze względu, że Węgrzy też mają szansę.
Steve.
Więc jak ich tu nie pokonam, no to czeka mnie walka w meczu u siebie. Dobra, Jakub Kosecki, strata piłki.
They're broken up. Possession changes hands.
No i jak wiecie, no mistrzostwa ruszają już za kilka dni.
He must score, surely.
I tutaj mam dla was małą niespodziankę w związku z mistrzostwami.
This has got his flag up.
Otóż nieplanowane to było, ale stwierdziłem, że warto. Więc od 12 czerwca do końca mistrzostw będą pojawiać się symulacje meczy grupowych. To znaczy nie tylko grupowych, a wszystkich meczy rozgrywanych danego dnia.
Lewandowski. Great tackle there.
Czyli wszystkie mecze grupowe, potem finałowe.
Attack broken up.
Wszystko będzie aż do dnia finału.
Wasilewski.
Oczywiście nie zrobię tak, żeby byli Polacy w mistrzostwach.
Varga.
Nie zrobię mistrzostw świata Polakami.
Heiner. There's a flag here, is there? Yes, there is.
I tak jak mówię, będą to symulacje meczy, będzie każdy mecz każdego dnia.
Flag's up.
Więc każdego dnia będziecie spodziewać się kolejnych, możecie spodziewać kolejnych filmów z kolejnymi meczami. Oczywiście wszystkie mecze będą w jednym filmiku. No akurat będą to dwa mecze dziennie, więc tutaj nie ma problemów.
Perquis. Obraniak. Nicely worked. Whistle's gone.
A i spalony znowu.
Offside, I think.
Tak więc mówię, od 12 będziecie oglądać symulację meczy Mistrzostw Świata. Wszystko oczywiście będzie wrzucane trochę wcześniej, żebyście tak na kilka godzin przed pierwszym meczem. Będę starał się
Coming under pressure. This is Jakub Blaszczykowski.
wrzucić symulację tego dnia tej grupy.
Obraniak. Did well to cut that out. Good interception.
Więc dajmy na ten przykład, dajmy na to, będą grać Brazylijczycy z kimś, to ten mecz będzie oczywiście wrzucony.
Marshall. Varga. Juhasz.
Oczywiście z moim przewidywaniem wyniku, kto wygra ten mecz.
Sieber.
Oczywiście w filmikach będziecie też mogli typować mecze.
Lost control of it.
Niestety nie będzie za to nic. Może coś wymyślę, może znajdę jakąś... Coś dla was znajdę ciekawego.
This is the latest on the Slovenia match. They just got their noses in front in that one.
No ale no będzie ciężko coś znaleźć na nagrody, więc raczej wątpię, że jakieś nagrody z tego będą.
Well read that. Saw the pass quicker than the man it was meant for.
No ale może coś wymyślę, zobaczę. A i dla przypomnienia, dla wszystkich, jestem na Facebooku,
I think his courage is getting the better of him here. He needs to come on. Elek. Poland have won a free kick here.
więc możecie mnie teraz znaleźć na Facebooku. Jest moja strona. Tam pojawiać się będą aktualności dotyczące kanału.
Obraniak.
No i oczywiście linki do filmików,
Heiner.
aby je rozesłać dalej, żeby każdy zobaczył.
This is Jakub Blaszczykowski. Ribas.
O, teraz sytuacja...
Opened up for him here.
Jest! Bramka!
Cracker.
Maciej Rybus, no kto by się spodziewał? Zawodnik z polskiej ligi strzela bramkę.
He's a superstar, no other word for him.
<laughs>
Their main man scores again.
You know, he celebrates every goal as if it's his first.
Wszyscy pewnie spodziewaliście się tutaj, że Lewandowski albo Błaszczykowski, a tu proszę.
I love that.
No dobra, no jesteśmy na prowadzeniu, no to wypadałoby to podwyższyć teraz, nie?
Prove a big moment this one. The Poles are in front. And news coming in from the game involving France.
A, strata piłki, ale nie było, dobra, dobra, spokojnie, nie było faulu.
They've equalised in that game. It's level.
Kosecki.
Lewandowski.
Robert Lewandowski skrzydłem, kurna, dawaj skrzydłem! Albo dobra, lepiej podać. A kurcze.
Great defending.
Ładna sytuacja z Błaszczykowskim by tu teraz była znowu.
That's him all over. Stieber.
No zatrzymajcie, kurna, tego Węgra. Węgier, kurna, bo wódki nie będzie.
Saw the danger. Chance here.
Dobra, dobra, a kurczę, źle.
Well, they'll have to try and find a better pass than that one.
Ale dobrze jest, strzeliliśmy im.
Oh, this is a chance. That was not very far away.
Fu. Kurna, na chwilę mi się serce dosłownie zatrzymało.
Yeah, look at the manager's reaction. I think that says it all. Frustration starting to creep in, Clive, because they know they should be back into this game.
Fuh. Ale posiadanie piłki na korzyść Polaków, jak widzicie. Jak widzicie, gram Polakami lepiej niż oni sami.
Perquis.
<laughs> Niż oni sami na meczach se radzą.
Lewandowski.
A dobrze chciałem, ale źle wymyśliłem.
Intercepted well. Read his opponent's mind there. And at the halfway stage, the score is 1-1.
A faul, ale w którą stronę, bo nie widziałem. A nie, koniec, myślałem, że faul.
Clive, the home team haven't done the business here in the first 45 minutes. Their fans are used to a lot better than that.
No dobra, no schodzimy z prowadzeniem.
I think we're going to see a big reaction to that in the second half.
No mam nadzieję, że... A co do oceny gry, no nic się nie zmienia. Tak jak mówiłem, w pierwszym materiale jest ósemka. Zasłużona. A jeszcze raz powtórka tego pięknego gola Macieja Rybusa. No teraz zobaczmy rezultat pozostałych meczy. Jak widzicie, Słowacja z Czechami remisuje. Słowenia z Francuzami też, a niespodziewanie Rosja prowadzi z Niemcami. Więc no, jest niezła sytuacja.
Uhuhuhuhu. Widzę czerwony krzyżyk. A nie, może grać. Chociaż... Kogo mam tam na zmianę? Nie no, Mierzejewskiego nie wpuszczę. Gienek, wchodzisz. Wejdzie Eugen Polański, niech mu będzie.
The manager has been deep in conversation with the substitute.
Polański ostatnio się dobrze spisuje, to sobie może pograć.
We're about to find out what he was telling him. Run away again by the kick-off.
Kurczę, ale sądziłem, że Rybus trochę dłużej wytrzyma.
They do have a halfway lead to protect.
Dobra, to jedziemy teraz. Musimy to rozgrywać spokojnie.
Alensky.
Dobra.
They're slipping into a nice rhythm here. Obraniak.
Lewandowski skrzydłem, aj.
Obraniak. He'll have a go!
Kosecki obok bramki niestety.
Just wide.
Well, the goalkeeper looks cool, but he knows that was very, very close.
No, jak tak będę cisnął, to mamy szansę. Coś, kurde, w końcu trzeba, przynajmniej niech Polacy gdzieś awansują.
Harnal. Dzsudzsák. So many good tackles being won.
A, źle, a nie, jednak, a teraz źle.
Polanski needs to be strong on the ball.
Wybijaj to nóż na źle.
Good interception, alive to the danger. What can he do with the ball here now?
Dobra, co teraz do przodu, panowie?
Here's Robert Lewandowski.
Coco Jumbo i do przodu. Ale niestety nie w ten sposób.
Varga. Dzsudzsák.
Wyjdzie. A, wyszedł. Dobra. Piłka nasza. Dobra. Piszczu wyrzuć tutaj.
Blaszczykowski.
No, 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 no. Nie tak szybko, panie Węgier.
Possibilities here. There's not much defending going on out there. Where are the tackles?
Dobra. A, nie tak. A, prawie, ale niestety prawie robi różnicę.
Blaszczykowski.
A, Walduś coś ty zrobił.
Arnal.
Who's on the end of this?
A! Węgrzy przycisnęli, ale... No kurde, no jak wy się ustawiacie do diabła?
Intercepting well, taking the pressure off his defence.
No, dobra. Teraz muszę to jakoś rozciągnąć, bo mnie tu Węgrzy powoli wkurzają.
Good interception. He can win the ball in midfield like that.
Polański. Jak zawsze moja...
Could be dangerous.
Ale oczywiście źle zagrane.
Polanski. Progress halted by a good tackle.
Ach, kurde, za blisko Węgier były. Trzeba przygotować zmianę, bo tutaj sobie chłopaki nie radzą. No, lewy się męczy, no to ciebie trzeba lepiej oszczędzać. Arkadiusz sobie wchodzi i będzie grał za ciebie.
Juhasz. Kochma. Hajnal. Vansha.
Kurde, 20 minut, no nie mogę stracić bramki.
Stieber.
Fakt, że jestem na jedną bramkę do przodu wciąż. W bramkach na wyjeździe, no ale to nie będzie mi...
Stieber. Chance here.
To mnie nie satysfakcjonuje, powiem szczerze. Kurna! Mnie powoli wkurzają.
Defence held. Chance maybe. The equaliser.
Kurna, no wiedziałem, że oni strzelą, no wiedziałem dosłownie!
It was only a matter of time.
Kurna!
The keeper's been too busy to hold out alone. A goal was inevitable.
He could just do with a wee bit more help from some defenders around him.
Uff, już teraz się broń, kurde, nie mogę stracić następnej.
Good movement here, Clive. He just loses his marker and he nods that one in the back of the net.
Well, he's not the sort of manager to let things lie. If he thinks a change is needed, he's still trying to win this game, hence the change. Polanski. Well intercepted that, saw the danger, dealt with it.
Kurde, nie do niego!
It's a foul, no doubt about that, but will there be a card too?
Faul, no. Dasz mu żółtą? I bardzo dobrze.
It's a yellow. I think he knew what was coming there.
No complaints from the player there, Clive. He knew he was late and he knows it's a yellow.
Kurde. Cholera.
Time for some fresh legs, a chance for the substitute to go on and make a name for himself.
Dobra, trzeba taktykę ofensywną wprowadzić.
Maybe win the game, who knows? Resolute defending. Elek.
Needs to keep possession here. Obraniak.
No ja
Varga can't find a way through.
No odbierzcie im tę piłkę, no.
It has been an intriguing game, and it's far from over. Still time for a twist in the tail.
Dobra, idziemy, idziemy! Aż kurde, no myślałem, że mi się uda karnego wywalczyć.
Varga. Hard to find a way through. It's just beginning to tire a bit maybe, but he's on the ball again.
Oj, niedobrze, no jak oni mi tu strzelą bramkę, to jest ciężko.
The latest in the Germany match. They've managed to score there in the closing stages, and it's all square.
Będzie potrzebne mi 1-0 na...
Got away from his man. Obraniak.
Będzie mi potrzebne 1-0 u mnie.
Dzsudzsák.
No kurna, no co oni tak tracą tę piłkę, no do diabła!
The man in charge has signalled how many minutes are going to be added now.
Co jest?
Chance to get it over. Needed a better cross than that. Easy to clear. It's another point in the right direction, another draw.
No i koniec.
Whether the points drop will prove costly remains to be seen.
Jest 1-1.
I think the good teams also tight games like this.
No nie wiem.
Yeah, hard to beat, Clive, but you know what? Quite frankly, boring to watch.
Cóż, no. Będzie ciężki następny mecz, no mam nadzieję, że go wygram.
Andy, I've enjoyed your company. Hope you've all enjoyed it.
Ominiemy już replaye sytuacji, bo to...
Rest up, ready for the next game. We'll see you then.
No i zobaczmy, no. Czesi nie zdołali wygrać, Francuzi strzelili dwie bramki na wyjeździe, a Niemcy zremisowali. No, ciekawa sytuacja. Najlepszy w całym meczu okazał się Wojtek Szczęsny, jak widać. No, a niby kurde ja przeważałem w posiadaniu piłki. Nie wierzę w to. No a więc dobra. Taki jest tryb Droga do Mistrzostw Świata. Właściwie pokażę wam jeszcze kalendarz, jak to się wszystko układa w kalendarzu zawsze. Otóż, jak widzicie, no,
All the drama.
Penalty, is it? Yes, he's given it.
oprócz meczy
All the excitement.
Oh, what a time to score!
eliminacyjnych są też mecze towarzyskie.
EA Sports Talk Radio with Andy Goldstein and Ian Darke.
No, niektóre widzicie,
So welcome back to EA Sports Radio with me, Andy Goldstein, and the wonderful Ian Darke sat next to me.
no tu z Francuzami przegrałem, no ale niestety.
And Ian, of course, the second and final playoff leg coming up In just a sec, of course, the first one, evenly tied.
No tutaj mój najlepszy wynik oczywiście, no wiadomo z kim mógł być najlepszy wynik, jak
This one's going to be interesting because there's so much at stake.
Yeah, it was an interesting game, I thought, that first leg, but I thought there was a fair bit of fear involved in the game, and couldn't really pick between those two sides, could you?
nie z San Marino. No z Japońcami no remis, no to trochę wstyd, przyznaję.
They looked pretty evenly matched.
Z Kuwaitem tylko 1-0, to kolejny wstyd.
Well, it was quite open. I just wonder if this game, this second leg's going to be as open.
You thought it was open, did you?
Well, I just thought there were certain chances towards the latter part of the second half.
I thought there was an element of both teams just maybe keeping the powder dry, but that can't be the case tonight.
No więc no, tak się prezentuje tryb Droga do Mistrzostw Świata.
It has to be decided here, doesn't it?
Tu widzieliście przy okazji przegrana z Niemcami.
Right, plenty more to discuss. You'd be a fool not to come back after the break.
I to sromotna.
We'll be talking lots and lots of footy in just a sec.
All the passion.
No to cóż, no.
That out!
Także dziękuję wam za uwagę i tak jak usłyszeliście, od 12 będą pojawiać się filmiki prezentujące symulację meczy grupowych, no i oczywiście rundy pucharowej, jak ona się już rozpocznie.
Ian, what's your view on football in the US? I say football, of course I mean soccer. What do you make? Yeah. What do you make of it? Because it's never going to be the biggest sport out there.
Także zapraszam do oglądania tego, do serii z niesamowitego Spidermana 2, do serii z South Park, która powróci w przyszłym tygodniu, mam
Of course, you've got NFL, basketball, baseball. You're never, ever going to be able to compete with those. I just wonder if you think it's obviously growing.
I think it's growing big time in the United States.
nadzieję.
Look at how much is being paid now for the TV fees for the English Premier League.
Także dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia.
I think it went up by 300% on the last deal.
Cześć.
The